Siema, siema, siema. Słuchajcie, prosiliście o to, żebym jeszcze coś tam wypowiedział się na temat tego Winchesterka wiatrówki. Ja sobie z niego popykałem. O, ja sobie popykałem, popykali też i inni. I już teraz wam więcej o nim opowiem, moi drodzy. Więc tak. Ten sprzęt jest bardzo fajny. Ciężko by się nie podobał. Ogólnie tak wizualnie i technicznie. Co o nim mogę wam powiedzieć? Pierwsza ważna rzecz to jeśli chcecie kupić sobie wiatrówkę, wiatrówkę do zabawy wiatrówką, odpada. Odpada. Dlaczego odpada? Nie dlatego, że jest słaby, bo jest jak na dwie kapsuły dosyć mocny. Przepraszam, że tak w słońcu, ale jeszcze nie zaszło, a ja jestem na małym urlopie. Więc powiem wam tak. Siła jest całkiem oporowa. Yy, nie wiem, czy kojarzycie yy, taki filmik. Wrzucę wam w opisie taką wiatrówkę. Obejrzyjcie sobie tam też. Yy, ma mocniejszą siłę. Tamta wiatrówka jest na osiemdziesiąt ósemkę. Taką dużą butlę C O dwa. Tu mamy tylko dwa wsuwane, a dzisiaj przez przypadek, że nie dokręciłem jakoś mocno, okazało się, że na testach w ogóle strzelaliśmy z jednej kapsuły. Z jednej kapsuły oddaliśmy trzy pełne magazynki i jeszcze jak odkręcałem, ostro syknęło, a trzy pełne magazynki to znaczy oddałem trzydzieści strzałów z tego. I te trzydzieści strzałów, moi drodzy, proszę, a poza tym tu jeszcze są większe kalibry, to nie patrzcie, będę opowiadał niebawem o najtańszym prawie w sumie z Hatsanów, takiej łamanej w pięćdziesiątce piątce, którą też tu właśnie testowaliśmy i na odległość, moje oko, maksymalnie dwadzieścia metrów to było strzelane. Była tu luneta, pomagałem ustawić znajomemu lunetę. No i no jakoś się udało w końcu zestroić, jak widzicie. Potem oddałem trzy kontrolne, to taki trójkącik tu wszedł, ale nie o Hatsanie. Jak widzicie, te mniejsze, o tu na przykład, to są właśnie z tej wiatrówki. Zaraz powiecie, zaraz, moment. Ale ta wiatrówka ponoć strzela tylko stalowymi B B. A dupa zbita, panowie. Dlaczego? Kupiłem sobie takie, widzicie? Zbliżyć, tu jest. Wyostrzy się, albo i się nie wyostrzy. A spróbujemy.
Dupa. Nagrywam z przedniego, może o tak będzie lepiej. O. I to są tak zwane amunicja na ptaki, ptactwo taka w tym kalibrze. Tak zwana, bo nie wolno strzelać z tego do ptaków i zwierząt, pamiętajcie. Jeśli kupujecie wiatrówkę, to wiatrówka jaka by nie była, jest to już narzędzie i sprzęt dla osoby myślącej i odpowiedzialnej. Nie celujemy z tego do ludzi, zwierząt. No chyba że jest to obrona konieczna, więc wtedy bronimy się wszystkim i wszędzie jak popadnie i byle odnieść skutek i przetrwać. Chociaż z wiatrówki yy, nikła szansa się za bardzo obronić, zwłaszcza z takiej. Aczkolwiek moim zdaniem taką prędzej zniechęcę napastnika niż z takiego H D R-a. Tak mi się wydaje, ale nie chcę ludzi złościć. Dobra. Słuchajcie, wracając do tego. Jest mocna, fajna. Bije, ok. Jak na takie wiatrówki kapsułowe, bardzo ładnie bije. Co do jej celności, mm, już troszkę słabiej, bo lufa chyba jest gładkolufowa, bo używany jest śrut B B stalowy. No nikt nie będzie gwintował lufy do tego. Więc jest gładkolufowa. Więc na te dwadzieścia, dwadzieścia pięć metrów, aha, rozrzut jest. No ale widzieliście, na tej desce da się strzelać. Powiem wam tak, zaraz wam pokażę jeszcze puszeczkę, do której sobie właśnie też z dwudziestu metrów strzeliliśmy. Takie powiedzmy, jak dobrze pójdzie, skupienie spotka od filiżanki co najmniej jest. Yy, no tu może też być granica mojego błędu, bo u mnie no gorzej ze zdrowiem już coraz bardziej, więc mi latają łapy, jak, jakbym nie wypił przez miesiąc. Dobra, chociaż w ogóle nie piję, żeby było, nie używam alkoholu. Słuchajcie, co jest jeszcze B? Te łuski. Te łuski, pamiętajcie. Teraz mówię wam o minusach cały czas też. Te łuski, moi drodzy, problem... Tak, to jest fajne, super. Ale jest to pewien rodzaj problemu. Problemu natury fizycznej pod względem tym, że te łuski niestety mogą się wam łatwo zgubić w trawie. Więc jeśli strzelacie, to i na piachu na przykład też w piachu mogą wam wpaść i się zgubić. Więc musicie najpierw zabezpieczyć sobie teren, by po prostu ich nie zgubić. Około dziesięć złotych jedna. Nie wiem, kto upadł na głowę, kogo Bóg opuścił, ale dziesięć złotych sobie za takie krzyczą około. osiemdziesiąt chyba coś za dziesięć sztuk, jak kupujecie w hurcie.
Dobra, i to koniec wad. Czyli podsumowując, nie jest do końca celna, bo nie jest to wiatrówka jako wiatrówka do strzelania wiatrówkowego. Jest to replika y, zarąbiście wykonanej broni. Y, naprawdę bardzo mi się podoba. Jest to replika karabinku Winchester dla kawalerii, czyli specjalna skrócona wersja, odchudzona. Teoretycznie on tak to jest ogólnie ciężki jako wiatrówka, ale wiem, że Winchester ogólnie waży więcej. Więc, no mówię, celność i łuski. To jest jego wada, jeśli chcecie tym się pobawić pod względem wiatrówka-wiatrówka. Natomiast, jak oczywiście wiemy, ten sprzęt jest zrobiony głównie z myślą kolekcjonerską. Rozumiemy się? Kolekcjoner. Czyli ktoś, kto zbiera, a rzadziej używa. Nie nadaje się moim zdaniem do jakiegoś naparzania z wiatrówki dzień, noc, dzień, noc, bo po prostu ją zajedziecie. Często musicie moim zdaniem ją przesmarowywać. Takie jest moje zdanie, bo jak nie przesmarowujecie, to te łuski, jak wpychacie do tego, ciężej wchodzą, więc dobrze jest ją czasem tam przesmarować. Ja sobie popróbuję smaru do po prostu broni, więc luz. Yy, powiem wam tak, strzela się z tego bardzo fajnie. Dla mnie zabawa przednia na dwadzieścia metrów, dwadzieścia pięć, fajnie się strzela, fajny relaks gdzieś na działce. Ja tu mam działkę, wał z ziemi usypane jakieś dobre dwa z kawałkiem metra, a specjalnie położyłem niżej, żeby gdzieś granica błędu nie było, że gdzieś tam poleci. Aczkolwiek pamiętajcie, na działkach ostrożnie ze strzelaniem. Teoretycznie w ogóle wam bym odradził. Wiecie, sto razy nie, za sto pierwszym coś się może wydarzyć, więc albo bardzo ostrożnie z głową, albo lepiej no pojechać na jakąś taką strzelnicę. Nieraz są strzelnice dla wiatrówek. Pojechać gdzieś, gdzie są duże nasypy. Wiecie, że wam się ludzie nie będą kręcić, nikogo przypadkiem nie postrzelicie, ani jakiegoś zwierzaka. Dobra, teraz wróćmy do tego, że tam w tej desce nie było właśnie kulek B B, a były stalo-, te ołowiane śruciny. I powiem wam, co prawda jeszcze nie próbowałem, ale jestem pewien na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, że moje śruty teflonowo-stalowe, czyli taki stalowy tam bolec w tym teflonowym kołnierzu, będzie tak samo Tu się mieścił. Wchodzi, wchodzi. Puszczę wam taki krótszy filmik, może jakiś ze strzelania, albo patrzcie. Załadujemy. A, tada. Weszło. Plastikowa butelka. Dostała. Żeby nie zgubić łuski. Moi drodzy, strzela jak marzenie. E, osobiście, bawiąc się wcześniej tymi kuleczkami, wiecie, tym B B, stwierdzam, to jest tylko moje odczucie i w ogóle ten filmik, to pamiętajcie, jest to głównie moja opinia, <laughs> możecie się z tym zgadzać. Każdy może mieć to w dupie. Tak jak ja opinię każdego, tak wy możecie moją mieć. Ale powiem wam, że stanowczo mi się wydaje, lepiej lata na tym śrucie ołowianym. Na przykład takim, wiecie, tym ostrym, nie wiem, czy tu widać, to jest taką podwójną kryzą, bardzo fajnie uszczelnia, jeszcze z tyłu ten, to dupka ładnie się rozpychać musi, bardzo ładnie lata. I jak robiłem sobie na kartce papieru, to na moje oko, nawet to koślawe oko, wiecie, wydaje mi się, że dużo lepiej było skupienie na tym ołowianym niż na tym. Na tym był większy posiew. Takie jest moje wrażenie. Więc to chciałem wam tylko jeszcze dodać. I co jeszcze mogę wam powiedzieć, to jakbyście sobie kupowali takiego Winchestera, to w zestawie, znaczy w zestawie, ta firma też wyprodukowała y, rewolwer, też na takie same łuski. Jest to Colt Single Action Army, y, gdzie wspaniale się uzupełnia. Jeśli zawsze gdzieś tam w waszym zakamarku umysłu było coś takiego, że chcieliście się pobawić w kowboi, biegaliście kiedyś po podwórku ze znajomymi i strzelaliście do siebie z prymitywnych łuków, z patyków i bawiliście się w Indian Cowboyi, to na pewno wam powiem, możecie wrócić sobie do tego. Oczywiście nie strzelamy do siebie z tego, dobra, ale możecie poustawiać sobie, porobić popery, czyli takie metalowe blaszki i możecie je zrobić sobie większe, możecie sobie ustawiać się na pięć metrów, z rewolweru tak zwanie strzelanie z biodra, poćwiczyć, bardzo fajna zabawa. Te same łuski, taka sama śrutowa amunicja, możecie też wsadzać tą teflonową. <laughs> Osobiście, chociaż ta broń jest, ta wiatrówka Jest stworzona pod to. To osobiście w ogóle tego gówna nie polecam. A właśnie polecam kupić sobie takie stożkowe. Jak widzicie, coś w tym stylu. Mogą być tej firmy Gamo, są dosyć tanie. A yy, powiem wam, no nieraz jak kupuję, to zresztą wy pewnie też, jak spojrzycie i otworzycie pudełko, patrzycie, a połowa ma pokrzywione dupy, jakby wyszły z Czarnobyla. To akurat większość jest prosta, rzadko mi się zdarzyła z jakimiś przygięciami, ale to moim zdaniem wina sklepu i transportu do sklepu, gdzie po prostu albo jest delikatnie podawane, albo napierdalane, brzydko mówiąc, towarem, jak leci i wtedy po prostu one uderzają jeden o drugi i się gną. No po prostu niechlujstwo. Dobra, z tą sprawą kończę. Ogólnie w granicach siedmiuset do ośmiuset złotych bardzo polecam. Nie polecam kupować go tysiąc dwieście, tysiąc czterysta, tak jak są te schromowaną czy oksydowaną na czarno. Ja mam na taki, widzicie może, na niebieskawy kolorek i kupiłem go za niecałe osiemset złotych. Nowy w sklepie. A teraz nawet zareklamuję sklep, bo na razie jestem zadowolony i sklep się nazywa, gdzie to pudełko? Momencik. I to sklep się nazywa w internecie Kolba. Ej, nawet nie będę taki wredny. Utrę nosa. O, kojarzycie? No teraz to w ogóle wyszło chyba tył naprzód, ale jak sobie obrócicie to, to będziecie widzieć. Kolba z takim znaczkiem. Mają całkiem dobre ceny, chociaż nie ze wszystkim. Nie ze wszystkim. Dlaczego? Bo mam w planie kupić sobie sześćdziesiąt ósemkę strzelbę na gumowe kule. Też chyba na dwie kapsuły, pompeczka. To jest też u Mareksa. I oni mają troszeczkę drożej, ja znalazłem troszeczkę taniej, ale niewiele drożej mają, więc jak komuś nie przeszkadza, to może. Dobra, ja kończę. Postaram się wam zrobić filmik o tym Hatsanie, co widzieliście tutaj wbite śruciny duże. To będzie taki tylko przeglądowy. Ale od razu wam powiem, nie jest to warte swojej ceny, a cena jest bardzo niska. Dobra, na razie. Mam nadzieję, że już zaspokoiłem waszą ciekawość całkowicie. Pozdrawiam. Butelkę mordy.
Pusty magazynek.